Po emisji sezonu bardzo szybko okazało się, że to, co wydarzyło się po kamerach, wzbudza wśród widzów znacznie więcej emocji niż same finałowe deklaracje. Gdy zniknęły światła reflektorów, zaczęły się prawdziwe oceny, komentarze i spekulacje. Szczególnie wyraźnie widać to na przykładzie Karoliny. Jej historia z Rolandem zakończyła się szybciej, niż wielu widzów się spodziewało. Nie było wielkiego pożegnania ani dramatycznych oświadczeń. Po prostu cisza i zamknięcie tematu. Przez chwilę wydawało się, że Karolina całkowicie wycofa się z medialnej przestrzeni. Tym większe było zaskoczenie, gdy po pewnym czasie zaczęły pojawiać się sygnały, że w jej życiu pojawił się ktoś nowy. I to ktoś, kogo widzowie doskonale znają. Relacja Karoliny z Mikołajem bardzo szybko stała się tematem gorących dyskusji. Nie dlatego, że została oficjalnie ogłoszona, ale właśnie przez swoją niejednoznaczność. Wpisy pełne ciepłych słów, podziękowań i emocjonalnych zwrotów wystarczyły, by internet ruszył z ocenami. I o ile część widzów widzi w tym nowy początek, o tyle bardzo duża grupa patrzy na tę relację z wyraźnym sceptycyzmem. W komentarzach coraz częściej pojawia się jedno powtarzające się zdanie. Mikołaj jest wygadany, charyzmatyczny i potrafi zrobić dobre wrażenie. Ale według internautów to właśnie ten typ mężczyzny, który szybko się nudzi i równie szybko zmienia kobiety. Widzowie przypominają jego wcześniejsze zachowania, sposób bycia i to, jak łatwo nawiązuje nowe relacje. Dla wielu osób nie jest to zapowiedź stabilności, a raczej ostrzeżenie. Pojawiają się głosy, że Karolina od początku szukała kogoś bardziej wygadanego, pewnego siebie i dominującego w rozmowie. I że Mikołaj idealnie wpisuje się w ten schemat. Ale zaraz obok tego pojawia się pytanie, które przewija się w setkach komentarzy. Na jak długo? Czy to jest relacja oparta na czymś więcej niż początkowej fascynacji i dobrym flow w rozmowie? Internauci nie kryją obaw, że Mikołaj może szybko się znudzić i odejść, zostawiając Karolinę z kolejnym rozczarowaniem. Wprost piszą, że to relacja, która dobrze wygląda na początku, ale może nie przetrwać próby czasu. Padają porównania do poprzednich historii, sugestie, że Karolina znów wchodzi w układ, w którym daje więcej niż dostaje i że znów zaufała komuś, kto lubi być w centrum uwagi. Co ciekawe, ten sceptycyzm nie wynika z niechęci do Karoliny. Wręcz przeciwnie. Wiele komentarzy jest pisanych w tonie troski. Widzowie podkreślają, że Karolina zasługuje na stabilność, spokój i kogoś, kto nie traktuje relacji jak przygody. Dlatego właśnie tak krytycznie patrzą na Mikołaja. Nie jako na złego człowieka, ale jako na kogoś, kto może nie być gotowy na coś trwałego.
Na tym tle zupełnie inaczej odbierana jest postawa Basi. Jej finał z Mateuszem był spokojny, wręcz zachowawczy, bez wielkich deklaracji, bez euforii. Oboje mówili o chęci sprawdzenia relacji poza kamerami, ale rzeczywistość szybko zweryfikowała te plany. Po krótkim czasie wspólne wątki zaczęły znikać, a media zaczęły pisać o rozstaniu. Basia nie próbowała kontrolować narracji. Nie dementowała, nie tłumaczyła się, nie wyjaśniała. Zamiast tego wybrała ciszę. Jej aktywność w sieci zmieniła się wyraźnie. Mniej emocji, mniej odniesień do programu, więcej refleksji i skupienia na sobie. Dla części widzów było to zbyt mało. Liczyli na jasne stanowisko. Ale wielu odebrało to jako świadomy wybór i potrzebę zamknięcia tematu bez publicznego rozgrzebywania emocji. Mateusz poszedł jeszcze inną drogą. Po programie praktycznie zniknął z medialnego obiegu. Nie komentował plotek, nie odnosił się do doniesień, nie próbował budować swojej rozpoznawalności. Jego profile pokazują zwyczajne życie bez programu w tle. Praca, codzienność, chwile dla siebie. Dla jednych to ucieczka. Dla innych dowód, że udział w programie był tylko epizodem, a nie początkiem nowej drogi. Dziś widać wyraźnie, że choć Karolina, Basia i Mateusz wyszli z tego samego formatu, każdy z nich zupełnie inaczej radzi sobie z tym, co przyszło po nim. Karolina weszła w nową relację, która budzi ogromne emocje i jeszcze więcej pytań. Basia wybrała spokój i zamknięcie pewnego etapu bez tłumaczeń. Mateusz odciął się od całej historii i wrócił do normalności. I właśnie dlatego ta opowieść wciąż interesuje widzów, bo nie chodzi już o program. Chodzi o to, kto wyciągnął wnioski, kto znów zaryzykował, a kto postanowił się wycofać. A w przypadku Karoliny jedno pytanie wciąż pozostaje otwarte. Czy tym razem to będzie coś trwałego, czy kolejna historia, która zakończy się szybciej niż się zaczęła?